Budżet Gminy Dębica na 2021 rok uchwalony. Mimo pewnych wątpliwości i zastrzeżeń, za planem finansowym na najbliższe kilkanaście miesięcy rękę podniosło 20 radnych gminnych. Jedna osoba w związku z problemem z połączeniem internetowym nie oddała głosu. Przyszłoroczne dochody gminy Dębica szacowane są na ponad 123 miliony złotych, wydatki z kolei na ponad 124 miliony.
Ale tu nie chodzi po prostu o kwoty, tylko o po prostu jaka to będzie użyteczność. I najbardziej cieszy mnie, że ostatnia wioska, sorry, że dopiero w XXI wieku, no może aby ktoś jeszcze pomagał, to może by my to wcześniej zrobili, ale cieszymy się wspólnie z mieszkańcami, że ostatnie sołectwo w Głobikowej będzie mieć wodę. Tak samo jak cieszymy się, że będzie zakończona sala gimnastyczna w Pustkowie, ale i zakończyliśmy w tym roku bardzo szybko jakże pożądane po prostu, pożądane zadanie to żłobek w Nagawczynie. No i jeszcze dodam po prostu, że będzie zakończony budynek wielofunkcyjny w Latoszynie i kanalizacja Dąbrówki Wielącza.
Do zadań strategicznych w przyszłorocznym budżecie gminy Dębica należeć będzie poprawa jakości powietrza poprzez wymianę źródeł ciepła w domach prywatnych i dalszy rozwój uzdrowiska Latoszyn. Inwestycje, które mają zostać zakończone w 2021 roku, to m.in. budowa sali gimnastycznej przy Zespole Szkół w Pustkowie, przebudowa szkolnej infrastruktury sportowej w Latoszynie, budowa sieci kanalizacji sanitarnej Dąbrówki Wielącza, budowa sieci wodociągowej w Braciejowej i Głobikowej oraz budowa składowiska odpadów w Paszczynie.